Cześć, nazywam się Marta Wallin i jestem tłumaczką książki Jedyna taka Ester. Mieszkam w Szwecji od 16 lat, ale szwedzkie książki towarzyszyły mi w moim dziecięcym pokoju w Bydgoszczy, skąd pochodzę. Czytałam całą masę przeróżnych książek, ale głównie książki szwedzkich autorek. I to były moje pierwsze podróże do Szwecji. Czy lubię bohaterki, bohaterów książek, które tłumaczę? Bardzo. Lubię też sposób, w jaki opisywane są ich problemy, ich życie. Czasami komuś ucieknie kot, albo czasami do klasy przyjdzie nowy uczeń albo uczennica i pojawia się cała masa uczuć z tym związanych. Szwedzcy autorzy piszą zazwyczaj o tych uczuciach w bardzo prawdziwy sposób. Myślę, że każde dziecko może przejrzeć się w tych książkach jak w lustrze. Jak będziecie czytać historię o Signe i Ester, pomyślcie o tym, co można zrobić, jeżeli osoba, którą bardzo lubimy i na której nam bardzo zależy, zrobi coś głupiego. Myślę, że to jest pytanie, nad którym warto się zastanowić. Signe, bohaterka książki, będzie musiała sobie z taką historią poradzić. A co jest najfajniejsze w pracy tłumacza? To, że dzięki mojej pracy możecie się przekonać, że wszystkie dzieciaki są tak naprawdę do siebie bardzo podobne. Niezależnie od tego, czy mieszkają na szwedzkim przedmieściu, czy gdziekolwiek w Polsce, czy gdziekolwiek indziej na świecie. Chcą tych samych rzeczy, potrzebują tych samych rzeczy, potrzebują przyjaźni, akceptacji, dobrej zabawy. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, czytając historię o Signe i Ester. Hej do! To znaczy cześć po szwedzku.